Mamy właśnie pierwszy dołek wykopany i mocno spatynowaną miedzianą blaszkę. I witam się z Wami, moi drodzy widzowie, na moim kanale Profesor Detektorysta. Zapraszam Was na kolejny odcinek poszukiwań z wykrywaczem metali. Teraz taki cieniutki drucik. Udało się nawet wykopać pierwszą monetę, nie całą co prawda, i to w dodatku boratynka w stanie agonalnym, opłakalnym, więc szkoda tutaj tracić czasu antenowego. Ciekawostka, mamy tutaj łupek krzemienny, fajnie. A to też dobrze zapowiada o miejscówce. Mamy właśnie pierwszy, wyższy, a co za tym idzie, bardzo ciekawy sygnał. Obiecująco to brzmi, obiecująco to wygląda na wyświetlaczu, więc szansa na coś ciekawego jest dosyć duża. Ale trzeba to sprawdzić. O, mamy coś tutaj. Medalik. Czy moneta taka bardzo nieokrągła? Nie no, chyba moneta, nie wygląda to na medalik. W takim razie co to za moneta? Bo na boratynkę zdecydowanie za duża, mimo że one się często różniły wielkością, to no to boratynką na pewno raczej nie jest. Bardzo słaby był sygnał, ale i przy takich sygnałach czasami potrafią wyjść fajne rzeczy. I tutaj rozpieczętujemy bryłkę, bo widzę, że jest coś okrągłego. Nie wiem, czy to będzie guzik, czy moneta. Moneta i chyba już widzę, że nawet Stanisław August Poniatowski. Tak mi się wydaje na pierwszy rzut oka. Dobrze mówię? No, wydaje mi się, że tak, ale akurat była w tej suchej ziemi i bardzo jest tutaj zanieczyszczona, ale tak, Stanisław August Poniatowski, sześćdziesiąty któryś tam rocznik, więc fajnie, ładny nawet stan, przynajmniej z awersu, nie wiem jak rewers, ale przy umyciu wodą będzie wszystko widać, więc wrzucę wam foty, bo fajna moneta, pierwsza dzisiaj taka. A sygnał przy grosie, gro, grosiku Poniatowskiego był słaby, dlatego że pod spodem właśnie <laughs> udało mi się wyciągnąć jeszcze jakąś blaszkę aluminiową, która nakładała się sygnałem na monetę i wychodziło jedno wielkie G. To był mocniejszy sygnał i jak dobrze widzę, to łuska jest. Jest łuseczka. dwadzieścia groszy współczesne teraz padło. Ładnie w pierwszy rzut oka wygląda, ale to tylko dupka od baterii niestety. No i mamy boratyneczkę, moi drodzy. Ta już troszeczkę ładniejsza, choć daleko jej do jakiegokolwiek stanu <laughs> takiego, żeby można było coś na nie odczytać. Raczej jakieś pojedyncze znaki i to wszystko, więc również szkoda zachodu. Lecimy dalej. Kurczę, no moniaki na wierzchu leżą, dosłownie. Machnąłem, no słyszę po dźwięku, że jest coś bardzo blisko i zawsze patrzę jednak na tę ziemię, może coś na wierzchu leży, nie trzeba kopać. No i faktycznie leży na wierzchu i czeka sobie tylko, żeby podjąć. E, boratynka albo August trzeci Sas tutaj. No też ten stan, kurczę, bardzo, bardzo słaby, niestety. Szkoda, że te miedziaczki takie wychodzą. Ten sapek jeszcze fajny, przyzwoity, a tutaj taka lipa. Kolejne dziesięć groszy współczesne, no jakieś tam sygnały są, jakieś tam fanty również są. Na razie brak konkretów, a na nie najbardziej liczę.
Płytki, krótki sygnał. Kopniemy go razem. I teraz go trzeba odnaleźć, tylko ten przedmiot. I zobaczmy, co tutaj wyszło. Czy będą jakieś konkrety. O, mam coś. Krzyżyk, słuchajcie. Krzyżyk. Niestety, no, bardzo sfatygowany. Brakuje górnej części, jak i kawałka dolnej. Ale ogólnie, no, coś tam widać. Widać oczywiście Jezusa tutaj ukrzyżowanego, ale, ale fajnie, no jakiś troszeczkę starszy ten krzyżyk, to na pewno mogę stwierdzić. Nie jest to dwudziesty wiek, raczej coś starszego, więc fajnie. Dosyć duży był, gdy był w całości. Z drugiej strony też chyba jakieś tutaj inskrypcje, napisy ma, więc tak, zdecydowanie, więc fajnie. Fajny sygnał. Tradycja już, że fajne sygnały kopiemy razem. No i szukajmy. Oby coś naprawdę ciekawego wyszło. Wiem, że tutaj te fanty gdzieś powinny być jakieś ciekawsze. O, i słuchajcie, mamy siekańca chyba. O kurde, chyba mamy Rzyma. <laughs> Jest Rzymek, słuchajcie. Jest Rzym. Pół Rzymka, no, ale świetny, świetny stan, kurczę, tej połówki tego Rzymka. Pięknie tutaj widać jakieś napisy otokowe. Tutaj jakąś postać stojącą. Nie wiem z czym, czy to włócznia chyba. No nie wiem, w każdym razie <laughs> srebrny denar, kawałek srebrnego denara. Siekaniec, no fajnie, kurczę, no to mamy znajdkę pierwszą dzisiaj naprawdę elegancką. O to chodzi, o takie właśnie rzeczy się rozchodzi, moi drodzy widzowie. Piękne znalezisko, świetnie. Resztki żelaznej klamerki. Polmos, ten oryginalny, od którego wzięła się ta nazwa. No teraz pierwsza dzisiaj ołowiana kuleczka. Kolejna dzisiaj boratynka i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że znów stan jest po prostu okropny, żeby nie powiedzieć, że tragiczny, więc lecimy dalej. No tu jest mega, mega mocny sygnał, naprawdę. Nie wiem, czy to słychać dobrze na filmie, ale uwierzcie mi, że sygnał jest bardzo mocny, bardzo wysoka identyfikacja i piękny, prosty wykres. Czy będzie to moneta lub coś innego, ale ciekawego? Nie wiem. Bo może być różnie, ale... No i mamy kółeczko. Jakieś większe, miedziane. Większe miedziane kółeczko. No i mamy dwugłowego orła i chyba mamy stare kopiejki, słuchajcie. Te stare kopiejeczki, ale stan, przynajmniej z tej strony tego orła, no to wyśmienity bym powiedział. Znaczy może nie wyśmienity, bo ten szczegół jednak nie jest jakoś tam wybitnie zachowany.
Ale bardzo dobrze widać orła i jest piękna zielona patynka, więc no mamy tutaj naprawdę teraz fajną monetkę, bardzo fajną. I co ciekawe, no dosyć rzadko się jednak zdarzają te starsze kopiejeczki. Zazwyczaj mamy do czynienia, wiecie, przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. A te starsze, miedziane, no to już relatywnie rzadziej, ale teraz udało się wykopać, więc naprawdę pokażę wam, bo jest bardzo fajna moneta. Różnorodność fantów jest bardzo duża i czasowo, i ogólnie typowo, że tak powiem. E, teraz mamy spinkę od mankietu. Nie jest ona bardzo stara. Tutaj powinno być takie szklane oczko. Niestety oczywiście już tego tutaj brakuje. Ale co to jest, no to właśnie wam mówię. Taka ciekawostka, nic bardzo szczególnego też. Ładnie, obiecująco. No i co my tutaj mamy? Dobra, widzę chyba monetkę tutaj gdzieś mi się zawieruszyła. O, tu jest. Kolejna boratynka, czy może jakieś cieniutkie sreberko tym razem? No niestety nic z tych rzeczy. Znowu boratynka, a ta chyba najlepsza w sumie ze wszystkich, ale nadal bardzo, bardzo słaba. Chyba już dzisiaj piąta boratynka, a może nawet szósta i no i kolejna klasycznie, tak jak dzisiaj <laughs> przyzwyczaiłem was w tym odcinku, że w bardzo słabym stanie. Łuseczka teraz, moi drodzy. Normalnie niemożliwe. <laughs> Stało się nieprawdopodobne w tym miejscu, że znalazłem boratynkę w naprawdę takim całkiem fajnym stanie, jeśli chodzi przynajmniej o rewers. Widać, że jest pogoń, więc mamy szeląg litewski Jana Kazimierza. No w końcu jakiś chociaż stan tych boratynek, bo fajnie jak te monety wychodzą, ale jeszcze fajnie by było, gdyby no były ładne dla oka, prawda? Gaciaczek teraz z czterema dziureczkami. Resztki z łuski. Wyższy sygnał, choć wykres troszeczkę świruje, ale to nic, bo i tak trzeba kopać. To jest tylko jedynie drobne wspomaganie się. A co my tu mamy? To się zaraz dopiero okaże. Dobra, mam to w dłoni. Jakiś podłużny przedmiot. No i faktycznie tutaj wykres się nie mylił. Bo gdyby była na przykład moneta czy guzik, no to byłby ładny, prosty, a tak to no mamy jakiś taki dziabążek. Kolejny z serii sygnałów, które bez dwóch zdań trzeba kopnąć razem. Piękny wykres, bardzo wysoki I D i jeszcze lepszy dźwięk. Ale to też nie jest gwarant wcale akurat ciekawego fanta. Może być jakiś kolorowy przecież śmieć. No i chyba mamy tutaj, prawda? Tak jest. <laughs> Niestety tym razem Polmos.
Króciutki sygnalik, drobniutki, niskie I D, ale podoba mi się. Jest to troszeczkę inne niż, niż w przypadku na przykład drucika, gdzie drobne druciki czy jakieś drobne aluminium też mają mniej więcej podobny sygnał. Ale tu jest jakoś to bardziej obiecująco, dlatego chciałem to kopnąć i najlepiej znaleźć razem z wami. O, i mam tutaj chyba guziczek jest, arseniaczek. O proszę, no arseniak to zawsze jest fajny, zawsze ładny wychodzi. Czego chcieć więcej od arseniaka? <laughs> Jakichś może innych wzorów niż kwiatowe, które są najbardziej popularne, jeśli chodzi właśnie o guziki arsenowe. Natomiast i tak to cieszy, bo bardzo ładny guzik, fajny, taki malutki. Całe łóżko niepogięty, no super. Kolejny sygnał z kategorii kopię go razem z wami. Pięknie to brzmi. Myślę, że tutaj polmosa może wcale nie być, ale jednak się pomyliłem, bo jest. No widzicie, no. Ładne, wysokie sygnały to nie zawsze monety, ale także ładne, duże, okrągłe polmosy. No i proszę, moi drodzy, jak dla mnie bardzo fajna moneta. Zawsze to będę powtarzać, dziesięć Reichsfenoli. Świetna sprawa, jak dla mnie, bo bardzo rzadko tutaj, bardzo rzadko tutaj wychodzą tego typu pruskie, niemieckie monety. No bo to jednak nie był teren ani Prus, ani Niemiec, więc wiecie, o co chodzi. No rzadkość jednak zdecydowana bardziej popularna jest tutaj kopiejka, a niemieckie czy też pruskie wcześniejsze rzeczy zdecydowanie rzadziej wychodzą. Malutka plombunia teraz, naprawdę malutka, na której zachowały się jakieś tutaj napisy, ładnie nawet widać. Choć nie mogę się tutaj na miejscu doczytać przez trochę sporą ilość tej ziemi, ale wrzucę wam fotki, na pewno będzie elegancko. A teraz dwa grosiki P R L. A tak ładnie zielone wystawało z tej ziemi, mówię, kurczę, o, mamy może jakąś fibulę, może coś ten deseń innego ciekawego, a tu tylko kolcok. I druga już dzisiaj taka spineczka od mankietu, ta sporo, sporo mniejsza i wydaje mi się, że nawet tutaj oczka jakiegoś szklanego nie miała, a, a może nawet jakiś wzór tu jest, chociaż nie mam pewności do końca. Jeszcze jedna malutka plombunia, naprawdę malutka, <laughs> ciężko mi było ją w ogóle znaleźć w tych suchych bryłach. No to teraz zdziwienie, taka no zwykła blaszka z pozoru, z tej strony w ogóle miedziana, jakiś tam wzorek zauważyłem, takie kreseczki, paseczki. No i przekręcam na drugą stronę, wyjmuję ziemię, bo to jest takie, o widzicie, jak łódeczka, a to chyba posrebrzane jest. I to tak całkiem, całkiem nieźle. No ciekawe, co to w ogóle za przedmiot był, od czego to mogło być, no element jakiegoś zdobienia. E, ale zupełnie nic mi to, zupełnie nic mi to nie mówi. Nie widzę tutaj żadnego zawiasika, jakiegoś kółeczka, czegokolwiek. Miejsca, gdzie było to do czegoś przymocowane.
No ale takie samo przecież nie mogło chyba być. No taka ciekawostka w sumie, ale nie wiem, co to jest. Być może wy będziecie wiedzieć. To pomóżcie w komentarzach. No dobrze, moi drodzy, a więc przyszedł czas na podsumowanko. Tak się ono prezentuje. <laughs> Nie będę ukrywać, nakopałem dzisiaj trochę ciekawych rzeczy. Ogólnie trochę rzeczy nakopałem. Nie będę mówić, że nie. No oczywiście fancik dnia. Fancik wypadł, no to jest srebrny Rzymek niestety. Wielka szkoda, że nie cały. Aczkolwiek i tak super. To już nawet nie są kopiejki, a dengi. Jak dobrze mówię, jedna denga, dienga. Jakoś tak. Fajna moneta. Naprawdę bardzo stara, bo z osiemnastego wieku. I słuchajcie, tutaj mamy też fajny krzyżyk. Ale jest też sapek na przykład. Tutaj mamy rajśfenole. Masa boratynek, o których po prostu stanie nawet szkoda gadać. Jakieś plombunie, jakieś tutaj na przykład te spinki od mankietu, jakiś guziczek, gaciak. Tutaj to posrebrzane, małe cosik. Wyostrzy czy nie wyostrzy? Czekajcie. No zresztą widzieliście to na filmie, tak się to prezentuje, więc taka naprawdę nieduża rzecz. No i co, moi drodzy, no mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to wiecie, co macie zrobić. Zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!